A więc użytkownicy Lumixów zacierają ręce i otwierają szampana, ponieważ Panasonic zrobił jednak coś, na co wszyscy czekali, ale w co, szczerze powiedziawszy, mało kto wierzył. Mianowicie wreszcie zrobili naprawdę świetnie działający kontrastowo-fazowy autofokus i w trybie foto, i w trybie wideo. Zrobili to tak dobrze, że od razu wskoczyli do pierwszej ligi. Naprawdę, ten autofokus działa tak dobrze jak w Canonach i Sony. Zresztą sami popatrzcie. Ten fragment pochodzi z kanału P A F Ash. Sprawdźcie koniecznie ten kanał i obejrzyjcie film w całości, bo zdecydowanie jest tego wart. Ale przede wszystkim porównajcie sobie Sony A siedem cztery z najnowszym Panasoniciem S pięć dwa. Podobnego rodzaju porównań w sieci jest sporo, zresztą nie tylko z Sony, ale również z Canonami, głównie z R sześć i R sześć dwa. A mogę wam powiedzieć, że to jeszcze nie koniec. To znaczy ten autofokus w S pięć dwa będzie działać jeszcze lepiej, jeszcze pewniej, jeszcze celniej, jeszcze płynniej. A skąd to wiem? Z wiarygodnego źródła. Otóż mój znajomy ambasador Panasonica na Polskę, pozdrowienia Mariuszu, powiedział mi, że już niebawem zostanie wypuszczona, wypuszczona aktualizacja do obiektywów Lumixa, która spowoduje, że cały ten system właśnie będzie działać jeszcze lepiej. Innymi słowy, Panasonic nie powiedział nawet do końca pierwszego słowa, nie wspominając nawet o ostatnim. Ponieważ musimy pamiętać, że to oprogramowanie, które w tej chwili mieliśmy możliwość obserwować, to znaczy działanie oprogramowania całego systemu, tego aparatu, to jest wersja jeszcze przedprodukcyjna. To jest, o ile dobrze pamiętam, wersja zero siedemdziesiąt trzy, a więc nawet nie jeszcze jeden zero. Innymi słowy, w niedługim czasie będzie jeszcze lepiej, a z całą pewnością będziemy się mogli spodziewać kolejnych aktualizacji, kolejnego ulepszenia, kolejnego usprawnienia, co może zaowocować tym, że Panasonic nie tylko dołączy do pierwszej ligi i będzie tam miał swoje bardzo mocne miejsce, ale być może będzie wiodącym producentem również, jeżeli chodzi o autofokus. Czyli wydarzyło się coś, na co mało kto liczył i co mało kto sobie potrafił wyobrazić, bo przecież Panasonic był kojarzony z wieloma dobrymi rzeczami, ale nie z najlepszym autofokusem, prawda? Tymczasem jednak okazuje się, że sytuacja się zupełnie zmieniła i być może Panasonic dołącza właśnie i obserwujemy ten proces w czasie rzeczywistym do absolutnie wiodących producentów również, jeżeli, jeżeli chodzi o autofokus.
Jednocześnie tym ruchem, to znaczy wprowadzeniem kontrastowo-fazowego autofokusu bardzo dobrej klasy w swoich aparatach, Panasonic zlikwidował swoją piętę achillesową, czyli coś, co do tej pory powodowało frustrację u wielu użytkowników Panasoniców i co z całą pewnością powstrzymywało przed zakupem tego systemu czy tych aparatów wielu potencjalnych klientów. Osobiście przypuszczam, że ten jeden prosty ruch spowoduje wzrost sprzedaży Panasoniców i być może zaowocuje to znaczącym wzrostem pozycji Panasonica, jeżeli chodzi o rankingi sprzedaży. Myślicie, że możemy się spodziewać, że któregoś razu i być może w niezbyt odległej przyszłości wejdzie na podium? Mi się wydaje, że tak, że możemy się tego spodziewać. Popatrzmy zresztą, jaka jest sytuacja na rynku. No ale dobrze, mieliśmy premierę S pięć oraz S pięć X, który się różni tym, że ma kilka dodatkowych możliwości w zakresie wideo, ale tego dzisiaj nie będę poruszać. Natomiast jakie najważniejsze wnioski mamy po premierze tego aparatu? Otóż matryca to jest tak naprawdę nowo opracowana matryca. Ona jest co prawda bardzo podobna pod pewnymi względami do poprzedniej, jednak jest to konstrukcja, w której zainstalowane są punkty detekcji fazy. I już wiemy, że ta matryca była efektem współpracy Panasonica z firmą Leica w ramach współpracy L kwadrat. Co oznacza de facto, że oba zespoły konstruktorów, projektantów pracowały wspólnie nad tą matrycą. Ale nowo opracowana jest nie tylko matryca, ale również procesor obrazu. I jednemu i drugiemu elementowi zawdzięczamy to, że ten, że ten aparat ma absolutnie kapitalny, fenomenalny, piękny obrazek. Nie wiem, czy Wam się podoba, bo to jest oczywiście kwestia indywidualna i kwestia gustu, ale mi się podoba bardzo. Jest piękny, po prostu piękny i robiący wrażenie. Co prawda należy sobie zadać pytanie, czy została zachowana ta cecha Panasonica Lumixów, ta cecha Lumixów, za którą tak bardzo je między innymi lubiłem, to znaczy wierność odwzorowania kolorów. Mam wrażenie, że niestety ta wierność została troszeczkę poświęcona na rzecz ładności obrazka, ale tak to często jest, że to, co jest wierne, nie zawsze jest ładne, a to, co jest ładne, nie zawsze jest wierne. A czy zawsze chodzi o wierność, czy chodzi przede wszystkim o wrażenie w fotografii i w ogóle w sztuce? Ważne pytanie, na które każdy sam sobie musi odpowiedzieć. Ale nawet jeżeli ta wierność została poświęcona dla ładności obrazka, to jeżeli chodzi o moją osobistą wrażliwość estetyczną, ten obrazek jest tak ładny, że już poświęciłbym tą wierność na rzecz tego obrazka.
Kolejną ciekawą informacją jest to, że S pięć dwa i S pięć dwa X nie zastępują S pięć pierwszej generacji. Z tego, co zrozumiałem, S pięć pierwszej generacji będzie cały czas sprzedawany i będzie dostępny na rynku, a więc prawdopodobnie stanieje, co jest bardzo ciekawą wiadomością dla wszystkich tych, którzy będą po prostu chcieli wejść niskokosztowo, względnie niskokosztowo w system S. Kolejną bardzo dobrą informacją jest, że cena tego aparatu nowego S pięć dwa nie wzrośnie za bardzo względem swojego poprzednika. Innymi słowy, w Stanach Zjednoczonych jest utrzymana na poziomie dwóch tysięcy dolarów około, tam kilka dolarów poniżej, natomiast w strefie euro ma to być dwa tysiące dwieście euro. Czyli pewnie w Polsce trzeba się liczyć z ceną około dziesięć tysięcy złotych. Czy to jest dużo, czy to jest mało, to sobie porównajcie z konkurencją, co oferuje za takie pieniądze, ewentualnie co oferuje za inne pieniądze, wyższe. Ciekawą i ważną nowością, szczególnie dla wszystkich tych, którzy zajmują się też wideo, ponieważ aparat jest skierowany do twórców hybrydowych, do takich, którzy się zajmują i fotografią, i wideo mniej więcej porówno. W każdym razie ciekawą informacją dla nich jest to, że zainstalowany w tym aparacie system chłodzenia powoduje, że nie ma żadnych limitów nagrywania. We wszystkich kodekach, we wszystkich rozdzielczościach nagrywamy bez limitu nagrywania, czasowego limitu nagrywania. Jednocześnie, pomimo zainstalowania systemu chłodzenia z małym wiatraczkiem w środku, aparat jest w dalszym ciągu odporny na zachlapanie i kurz. A więc jeżeli trzeba pójść na jakąś sesję outdoorową i pogoda nie jest idealna, nic nam to nie przeszkadza. Kolejną ciekawą cechą, która może nie jest jakoś super rewolucyjna, ale może być bardzo przydatna, jest to, że możemy sobie w tym aparacie, czy też w ten aparat wgrać nasz lut, dowolny lut, który wgrywamy na karty pamięci i któremu, i który możemy zastosować jako profil kolorystyczny w robionych przez nas zdjęciach. Oczywiście to wtedy działa w formacie J P E G albo w nagrywanym przez nas wideo. A więc do wszystkich tych profili kolorystycznych, które do tej pory po prostu udostępniał Panasonic na swoim pokładzie, możemy sobie dołączyć jeszcze swoje luty i o ile dobrze pamiętam, może to być nawet kilkanaście takich lutów. Oczywiście czasami chcemy mieć pełną kontrolę i, i fotografować w rawach i obrabiać to później w postprodukcji, albo też filmować w logu i potem sobie obrabiać, ale jeżeli nie chcemy tego robić, nie mamy na to czasu, albo materiał i ogólnie cały projekt nie ma krytycznego znaczenia, a chcemy mieć od razu szybko pożądany efekt, no to mamy taką możliwość. Fajne? Fajne.
Ale mamy też kolejną dobrą wiadomość. Otóż od tej pory wszystkie obiektywy systemu L-mount będą widziane przez aparaty Panasonica jako natywne. Oznacza to między innymi, że jeżeli zamontujemy sobie na naszym aparacie Lumix obiektyw Sigma, który ma wewnętrzną stabilizację w obiektywie, to ta wewnętrzna stabilizacja w obiektywie Sigma współpracuje ze stabilizacją matrycy w aparacie Lumix. Innymi słowy, działa Dual I S. Czyli naprawiono w relacji Sigma Panasonic tą niekompatybilność, która irytowała wszystkich użytkowników systemu Micro cztery trzecie, jeżeli chodzi o korpusy jednego producenta i obiektywy drugiego producenta, bo to znaczy Panasonica i O M, kiedyś Olympusa, ponieważ tam nie było tej kompatybilności. Mogliśmy sobie założyć obiektyw O M czy też Olympusa na korpus Panasonica, bądź odwrotnie i niestety nie było podwójnej stabilizacji. Wtedy to nie działało. Mogliśmy korzystać albo tylko ze stabilizacji w korpusie, albo tylko ze stabilizacji w obiektywie. A tutaj wyciągnięto wnioski z tego niemiłego doświadczenia i kompatybilność jest pełna. Warto jeszcze przy tym wszystkim wspomnieć, że jeżeli chodzi o nagrywanie w cztery K w pięćdziesięciu czy sześćdziesięciu klatkach na sekundę, to niestety wciąż mamy kropa, wciąż możemy filmować tylko w formacie A P S C. I szkoda oczywiście, że tak jest. Niemniej musimy pamiętać, że ten aparat to jest tak naprawdę entry level w Panasonicu. I z całą pewnością jestem o tym przekonany, z biegiem czasu i być może nie będziemy musieli czekać aż tak strasznie daleko, wyjdą wyższe modele tej marki, które nie będą miały już tego ograniczenia. Na razie tutaj jest to aparat przede wszystkim skierowany do tych, którzy, tak jak wspomniałem wcześniej, i fotografują, i filmują, i nie mają bardzo wygórowanych wymagań, jeżeli chodzi o możliwości wideo. Oczywiście ci, którzy mają nieco większe wymagania, to dla nich jest S pięć dwa X, a ci, którzy będą potrzebowali absolutnie topowego sprzętu, to dla nich najprawdopodobniej będzie coś w rodzaju S jeden H dwa. Tak przypuszczam, to jest moje przypuszczenie indywidualne, ponieważ nie mam żadnych informacji na ten temat, ale czytając między wierszami można odnieść takie wrażenie. Musimy po prostu cały czas pamiętać o poziomie cenowym tego aparatu, okolice dwóch tysięcy dolarów. Popatrzmy, co za to oferuje konkurencja. Popatrzmy też, tak jak już mówiłem wcześniej, w jakiej cenie jest to u konkurencji, co tutaj chcielibyśmy mieć. Wracając jeszcze na chwilę do autofokusu, to warto wiedzieć, że projektanci skupili się na sześciu kluczowych cechach tego nowego systemu. Jakie to cechy?
Śledzenie obiektu, kilka osób w kadrze, prezentacja produktu, tylne oświetlenie, ciemne warunki i punktowe źródło światła w tle. Oznacza to po prostu, że projektanci bardzo mocno wzięli pod uwagę wszystkie te sytuacje przed chwilą wspomniane i zoptymalizowali ten system tak, by we wszystkich tych sześciu kluczowych sytuacjach działało to możliwie najlepiej. I cały czas pamiętajmy, to co widzieliśmy to jest wersja przedprodukcyjna, a więc będzie tylko lepiej i lepiej. Na pewno. Panasonic zresztą wielokrotnie udowodnił, że kolejne aktualizacje oprogramowania naprawdę przynoszą dużo dobrego i możemy na nie liczyć przez długi, długi czas użytkowania. Bardzo ważne. Warto też wspomnieć o tym, że udoskonalono stabilizację obrazu, która i tak w Lumixach zawsze należała do najlepszych. A teraz dodano po prostu kilka funkcji, kilka usprawnień, które powodują, że działa to w niektórych sytuacjach prawie tak dobrze albo wręcz tak dobrze jak gimbal. Czy do końca go zastąpi? Pewnie nie, ale w wielu sytuacjach, jestem absolutnie przekonany, nie będzie już potrzeby stosowania gimbala. A skoro już jesteśmy przy gimbalach, Panasonic blisko współpracuje ze znaną, lubianą i cenioną firmą D J I. I okazuje się, że Panasonicowa technologia trackingu obiektów współpracuje z tymi gimbalami w taki sposób, że może kierować ich ruchem. Innymi słowy, ustawiamy sobie tracking w Panasonicu i automatycznie gimbal D J I podąża za obiektem, który został wskazany na ekranie Lumixa. Fajne? No chyba bardzo fajne. A więc podsumowując, co tak naprawdę zmienia premiera tego nowego aparatu, drugiej wersji S pięć i wprowadzenia autofokusu na nowy, pierwszoligowy poziom? Uważam, że dzięki temu Panasonic jako system, głównie w tym momencie system S oczywiście, dołącza po prostu do najmocniejszych w branży już pod każdym względem. I bardzo niewykluczone, że w pewnej perspektywie czasowej, tak jak mówiłem już chyba o tym wcześniej, absolutnie możemy liczyć na to, że Lumix po prostu zajmie miejsce, które do tej pory przypadało Nikonowi. Innymi słowy, trzecie miejsce w branży. Lumix, system S dokładniej, staje się po prostu bardzo pełnym, bardzo kompletnym i bardzo wysokiej jakości systemem, który oferuje świetne korpusy, który oferuje świetny obrazek, szeroki i bardzo ciekawy wybór obiektywów, bardzo dużą kompatybilność tych obiektywów i to trzech ważnych, bardzo ważnych w świecie fotografii firm: Panasonic Lumix, Sigma, Leica i jeszcze dodatkowo bliską i chyba coraz bardziej rozszerzającą się współpracę z D J I.
Innymi słowy, jest to system bardzo perspektywiczny, który dla wielu potencjalnych klientów może być niezwykle atrakcyjny w dłuższej perspektywie czasowej. A jednocześnie biorąc pod uwagę cenę, która jest naprawdę niewygórowana jak za to, co oferuje ten model, możemy wziąć pod uwagę, że będzie się dużo działo generalnie w świecie fotografii, ponieważ tego wydarzenia konkurencja z całą pewnością nie pozostawi bez odpowiedzi. To znaczy będziemy się mogli spodziewać większej walki pomiędzy czołowymi producentami i na technologię, ale myślę, że też i trochę na cenę, co w pewnym stopniu stoi w kontrze wobec tego, o czym mówiłem w jednym z poprzednich filmów, że czas taniej fotografii się skończył, że raczej sprzęt będzie drożał. Oczywiście tak może być w dalszym ciągu, ale ten aparat przy takich możliwościach i takiej cenie, no, zapowiada jednak również walkę cenową, co dla nas, użytkowników, jest raczej dobrą informacją. No i pytanie na koniec. Ilu z Was zaplanowało już zakup S pięć dwa? Bo przyznam Wam się, że ja zaplanowałem. Po prostu zdecydowałem, że to właśnie ten aparat będzie moim najbliższym zakupem fotograficznym. Dlaczego? No jest to po prostu aparat, który jest dosłownie skrojony pod moje potrzeby. Ja nie potrzebuję nic więcej. To jest dokładnie to, o co mi chodzi. dwadzieścia cztery miliony pikseli dla mnie w zupełności wystarczające. Ja po prostu nie potrzebuję więcej, ale jeżeli chcielibyście, jeżeli potrzebowalibyście zrobić zdjęcie z większą rozdzielczością, to oczywiście jest taka możliwość, a nie wspomniałem o tym wcześniej, a trzeba o tym wspomnieć. Jest tryb high-res, a więc możemy sobie zrobić zdjęcia, yy, z rozdzielczością dziewięćdziesięciu sześciu megapikseli. Co prawda potrzebujemy do tego statywu, ale efekt jest tego wart. Oczywiście, jak to zazwyczaj bywa z trybem high-res, lepiej jest fotografować statyczne sceny i statyczne obiekty. Tam, gdzie jest trochę ruchu, to może to nie wyjść najlepiej. Mogą być widoczne różne duszki i tym podobne rzeczy. Ale na przykład w fotografii produktowej, jeżeli potrzebujemy wysokiej rozdzielczości, świetnie. Nawet w fotografii portretowej, jeżeli mamy wystarczająco statyczną modelkę bądź modela, da radę to zrobić. Musimy wtedy jedynie użyć albo światła naturalnego, albo po prostu światła ciągłego. No ale wracając z tej dygresji do głównego tematu, czyli dlaczego ten aparat jest dla mnie wystarczający. dwadzieścia cztery miliony do tego, co robię w znakomitej większości przypadków, właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent absolutnie wystarcza. Tryb seryjny, nie wspomniałem wcześniej, warto, dziewięć klatek na sekundę przy migawce mechanicznej i trzydzieści klatek na sekundę przy elektronicznej. Oczywiście, że wystarczy. Piękne kolory, szeroki, znakomity zakres dynamiczny, bardzo dobre działanie na wysokich wartościach I S O, bardzo duży wybór naprawdę fajnych obiektywów.
Co potrzeba więcej do szczęścia komuś takiemu jak mi? No właśnie, za bardzo już nic. A gdyby tak się zdarzyło, że kiedyś zapragnąłbym na przykład aparatu szybszego, bądź takiego z większą rozdzielczością, jakieś na przykład czterdzieści siedem megapikseli, to z całą pewnością będą kolejne modele Lumixów na rynku, które takie możliwości będą oferować. I jak mój biznes fotograficzny będzie się rozwijał we właściwym kierunku, no to sobie po prostu taki aparat kupię i będę miał dwa, albo trzy, albo ile tam sobie będę chciał. Czego i Wam również życzę. Na dziś dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli lubicie mój kanał i lubicie moje filmy, polubcie, zasubskrybujcie. Sprawdźcie listę polecanego i używanego przeze mnie sprzętu w serwisie Ceneo. Linki macie w opisie filmu. Jeżeli zechcecie mnie wesprzeć poprzez kawę albo serwis Patronite, to również będzie mi bardzo miło. I koniecznie zostawcie komentarz, ponieważ interakcja jest fajna. Dzięki i do zobaczenia. Cześć.